Witam w dzisiejszym programie Prosto z Parkietu. Dzisiaj jest z nami w studio pan Sebastian Zadora, dyrektor Wydziału Sprzedaży Instrumentów Finansowych w Domu Maklerskim BOŚ. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Panie dyrektorze, rozmawiamy o rynku forex, bo na tym rynku bardzo dużo się dzieje, a właściwie będzie się jeszcze działo w przyszłych miesiącach. Kluczową datą jest chyba tutaj 1 sierpnia, kiedy wchodzą regulacje narzucone przez europejskiego regulatora, czyli ESMę. Chciałbym pana pytać dokładnie, czego mogą się spodziewać inwestorzy właśnie tego 1 sierpnia.
Generalnie powiedziałbym, że na tym rynku się dzieje już bardzo, bardzo dużo od lat. Najpierw tutaj na naszym krajowym, w zasadzie od 15 roku mamy nieprzerwany ciąg różnych zmian w postaci zmian do ustaw, wytycznych. Natomiast to, co teraz przydarzyło się, to znaczy właśnie ta pierwsza w historii interwencja produktowa europejskiego nadzorcy ESMA, wydaje się, że będzie chyba najdalej idąca i najbardziej jakby dynamicznie wprowadzająca zmiany dla inwestorów na tym rynku. Generalnie tutaj mamy 5 takich obszarów zmian. Z większością, z trzema z nich na pewno myślę, że większość uczestników rynku i brokerów, i nadzorców, i inwestorów przede wszystkim nie ma większego kłopotu i się zgadzała. To jest przede wszystkim kwestia wprowadzenia obowiązku ochrony przed ujemnym saldem, przed tym zjawiskiem, które dotknęło wielu inwestorów, słynny czarny czwartek. Jest to kwestia pewnych ograniczeń w zakresie marketingu, promocji, oferty forex. W Polsce nie będzie to nic bardzo, bardzo nowego, bo już mamy historię wytycznych i to jakoś tam działa. Chodzi przede wszystkim o ograniczenie różnego rodzaju bonusów czy dopłat do rachunku, prawda? Z tytułu tego, żeby zachęcić, tak, do inwestowania na tym konkretnym rynku.
Zachęcić.
No i trzeci obszar to jest wprowadzenie takiego standaryzowanego ostrzeżenia przed ryzykiem. Myślę, że to się każdemu inwestorowi należy i jak najbardziej tutaj to jest kierunek, który też już zresztą znamy. Gorzej jest z tymi dwoma pozostałymi, to znaczy przede wszystkim chodzi tutaj o kwestię ograniczenia dźwigni finansowych i to bardzo jakby drastycznego ograniczenia, tak? Bo mniej więcej te dźwignie spadają na niektórych instrumentach z poziomu 100 do 1 na poziom 30 czy 20 do 1, prawda? Więc to będzie oznaczało zwiększenie bariery wejścia na ten rynek, tej kapitałowej bariery, ponieważ trzeba będzie mieć dużo więcej kapitału, 3-5-krotnie więcej niż do tej pory, żeby otwierać poszczególne pozycje. Jest jeszcze jedna zmiana dotycząca tak zwanego mechanizmu stop-out. Ona jest mniej, myślę, bolesna. Część brokerów już te warunki spełniała też wcześniej, część nie. Natomiast też wiem, że wielu inwestorów to jakby będzie bolało ze względu na strategię, którą uprawiają.
Przy okazji tych zmian pojawia się pojęcie profesjonalnego klienta, profesjonalnego inwestora. Z czym ono się wiąże?
Tak, to jest w ogóle bardzo ciekawy temat, bardzo dobre pytanie, bo bardzo często, kiedy w ogóle mówimy o wprowadzaniu nowych regulacji, pojawia się pytanie, one zawsze służą idei wzmocnienia bezpieczeństwa inwestorów, prawda?
No tak, zawsze.
I zawsze pojawia się to pytanie, gdzie się kończy ta troska o bezpieczeństwo, a zaczyna się właśnie przeregulowanie rynku i de facto niszczenie go, i rynku, i tego bezpieczeństwa. Ten temat klienta profesjonalnego być może części z Państwa nie jest znany, ale jest bardzo już tematem leciwym, bo przypomnę, że to dyrektywa MiFID I, 2004 rok, w Polsce troszeczkę później zaimplementowana, ale jak zawsze, ale od wielu lat, już blisko tam dochodzimy do 10 lat, 10.
Jak zawsze.
rocznicy tego funkcjonowania tego pojęcia klasyfikacji klientów pomiędzy detalicznych i profesjonalnych. I powiem, ja sprawdziłem przed dzisiejszym spotkaniem, żaden z naszych inwestorów indywidualnych do końca ubiegłego roku nigdy nie wystąpił o nadanie mu tego statusu. Pokrótce o co chodzi. Klient detaliczny to jest klient, że tak powiem, najwyższej troski ze strony firmy inwestycyjnej, czyli klient, który dostaje możliwie pełną informację, w szczególności w kwestiach dotyczących ryzyka inwestycji, funkcjonowania instrumentów, a także funkcjonowania brokera. Klient profesjonalny jest części tych elementów ochrony tak naprawdę pozbawiony. I do tej pory po prostu klienci nie mieli powodu, prawda, w ogóle zmieniać tego statusu, bo po prostu dostawali bezpieczeństwo, nie tracąc nic w zamian. Ta interwencja powoduje, że nagle dość masowo, przyznaję, klienci pytają właśnie o tą kwestię. My tą procedurę klasyfikacji mamy od lat wdrożoną, natomiast nagle okazało się, że ona będzie miała zastosowanie, bo wszyscy pytają, jak utrzymać dotychczasowe dźwignie.
No właśnie. Co trzeba zrobić, aby stać się klientem profesjonalnym?
Są bardzo szczegółowe, precyzyjne warunki określone właśnie i w dyrektywie, i też w polskich tutaj przepisach, rozporządzeniach na ten temat. Są trzy warunki, dwa z nich trzeba spełnić. Pierwszy warunek to jest kwestia obrotu, czyli tam jest warunek polegający na tym, że musimy mieć przez ostatnie 4 kwartały średniomiesięczny obrót w wysokości minimum 10 transakcji o wartości najmniej 50 tysięcy euro na danym rynku, po to, żeby ten warunek spełnić. Czyli to jest systematyczne inwestowanie na danym rynku. Drugi warunek to jest kwestia wielkości portfela. Tu jest dość wysoko ta bariera jak na inwestorów indywidualnych, przynajmniej w Polsce postawiona to jest 500 000 euro w różnego rodzaju instrumentach finansowych, ewentualnie gotówce, która służy do zabezpieczenia tego portfela czy obsługi bieżącej tego portfela. I trzeci warunek to jest kwestia doświadczenia zawodowego, minimum rocznego, związanego z pracą na stanowisku w firmie inwestycyjnej obsługującej dany rynek. Także te warunki są, jedne są łatwiejsze do spełnienia, drugie trudniejsze nieco. Natomiast pamiętajmy o tym, że rynek Forex już ma swoje lata w Polsce. Inwestorów jest tutaj na tym rynku od lat też takich obecnych systematycznie sporo. I myślę, że duża część z nich będzie te warunki spełniała.
No właśnie, bo o to chciałem też zapytać. Mówił Pan o tym, że wcześniej niewielu Waszych klientów w ogóle spotkało się z pojęciem klienta profesjonalnego, inwestora profesjonalnego. Czy teraz, jak Pan w ogóle szacuje, jaka grupa waszych, chociażby Waszych klientów może właśnie skorzystać z tego właśnie rozwiązania?
Trudno tutaj o szacunki, bo jakby ten proces jeszcze się nie zaczął. Na razie mamy zapytania na ten temat, na podstawie tych zapytań możemy wnioskować, że to może być nawet kilkanaście procent aktywnych naszych inwestorów, tak szacuję. Natomiast no, formalnie te wnioski, przyjmowanie, realizacja tych wniosków pewnie zacznie się z chwilą, kiedy te depozyty faktycznie wzrosną, prawda? Czyli właśnie z dniem 1 sierpnia, kiedy wchodzi dyrektywa w życie. Pamiętajmy, że rynek Forex i dostępna dźwignia na tym rynku no jest jednym tak naprawdę z najważniejszych elementów w ogóle funkcjonowania i popularności tego rynku. To już naprawdę nie jesteśmy w tych czasach, kiedy, nie wiem, brokerzy czy firmy jakieś związane z tym rynkiem w sposób nieetyczny masowo zbierają klientów na ten rynek. Mamy tak naprawdę relatywnie niszową grupę inwestorów między 30 a 50 tysięcy osób w Polsce, która się tym zajmuje dość systematycznie. I oni bardzo często mają wieloletnie doświadczenie, także wysokie wolumeny generują. Tutaj chyba nie będzie tajemnicą, że pracownicy także firm brokerskich, banków, czyli firmy generalnie zajmujących się rynkiem finansowym, to też są bardzo dobrzy klienci na tym rynku. Więc ten trzeci warunek jak najbardziej jest też do spełnienia i myślę, że stąd będzie popularna ta oferta.
No właśnie, to jeszcze tylko kończąc ten temat klienta profesjonalnego, czy to znaczy, że jeżeli ja bym uzyskał status klienta profesjonalnego, co raczej jest niemożliwe, <laughs> chociażby z racji tego, że nie bardzo możemy handlować na rynku, czy to oznacza, że te regulacje, które wejdą 1 sierpnia, po prostu nie będą mnie dotyczyły?
W części. To znaczy my dostrzegliśmy ten paradoks, który naprawdę, z którym ciężko się pogodzić, że niejako przeregulowując rynek zmuszamy klientów niejako chcących zachować tą najważniejszą cechę dla nich tego rynku do pozbycia się części ochrony wynikającej z tego statusu klienta detalicznego, prawda? Więc dlatego my zdecydowaliśmy się wprowadzić taką ofertę, która po pierwsze utrzyma dźwignię 1 do 100 dotychczasową właśnie dla klientów profesjonalnych, czyli tutaj się nic nie zmieni dla klienta. Natomiast dodamy ewentualnie te wszystkie elementy, które wynikają z dyrektywy ESMA, których ewentualnie jeszcze nie mieliśmy, chroniące inwestora, tak? Te, na których może im zależeć.
No właśnie, skoro jesteśmy już przy waszym domu maklerskim, to trzeba także wspomnieć o nowych instrumentach, które wprowadziliście do obrotu. Co nowego można znaleźć ciekawego w waszej nowej ofercie, właściwie w dodatkowej ofercie? I czy to naprawdę jest tak, że inwestorzy potrzebują takich już coraz bardziej egzotycznych instrumentów, czy może jednak dalej ten obrót koncentruje się przede wszystkim na tych głównych, podstawowych instrumentach?
Jest dokładnie tak, jak Pan powiedział, to znaczy jest wysoka koncentracja obrotu w statystykach takich grubych na tych najważniejszych instrumentach. Natomiast my dostrzegamy no, pewnego rodzaju okoliczności rynkowe, które być może wymagają, tak, czy uwarunkowują konieczność wprowadzenia dodatkowych instrumentów. My nigdy też nie byliśmy brokerem, który tam dążył do posiadania wszystkich dostępnych instrumentów na platformie za wszelką cenę. Raczej właśnie koncentrowaliśmy się na jakości egzekucji zleceń i obsłudze tego, co jest najważniejsze. Natomiast teraz rzeczywiście jest kilka nowych instrumentów. Tutaj dwa chyba na szczególną uwagę zasługują, to znaczy jest to para dolar amerykański do juana chińskiego, która wydaje się, że może być w najbliższych miesiącach czy latach no, szczególnie gorąca ze względu na to, że mamy tą kolejną odsłonę wojen, tym razem handlowych, tak? Wcześniej wojny walutowe, teraz wchodzą już takie konkretne jakby uwarunkowania wpływające na bilanse płatnicze krajów. A tutaj no, Chiny i USA to jest ten główny front tak naprawdę. Natomiast drugi to jest instrument, który jest oparty na indeksie Eurostoxx Volatility. To jest taki indeks, który jest odpowiednikiem słynnego indeksu strachu VIX w Stanach Zjednoczonych. To jest indeks, który bardzo dynamicznie wzrasta w momencie, kiedy oczekujemy spadków, tak? Czy inwestorzy oczekują spadków na rynkach giełdowych. VIX dotyczy S&P, ten nasz indeks dotyczy indeksu Eurostoxx 50, czyli europejskiego, troszeczkę pewnie bardziej zmiennego, więc w sytuacji, w której by się pojawiały czy jakieś korekty, tak jak mieliśmy ostatnio do czynienia, czy być może koniec wręcz trendu, na pewno ten indeks będzie cieszył się zainteresowaniem.
Czy myśli pan, że po wprowadzeniu kolejnych regulacji, wytycznych, rywalizacja między brokerami forexowymi się zaostrzy, bo jednak trzeba będzie się czymś wykazać, żeby przyciągnąć do siebie tych klientów?
Myślę, że jeżeli chodzi o samą interwencję, to tutaj przede wszystkim wskazałbym na zaostrzenie tej rywalizacji ze strony firm zagranicznych. Pamiętajmy, że ta interwencja dotyczy nie tylko polskich podmiotów, ale wszystkich podmiotów działających w Unii Europejskiej. I już widzimy, że generalnie ona wystawiła troszeczkę jakby na tacy, tak, klientów z Europy firmom zagranicznym spoza Europy, tak? Czyli tutaj mamy nie tylko oczywiście kraje egzotyczne, które no zwykle ze względu na ryzyka prawne różnego rodzaju nie są taką bezpośrednią konkurencją firm europejskich, ale no mamy Szwajcarię, mamy Australię. To są kraje, które również te firmy działają w ramach tych jurysdykcji. No już widzimy bardziej intensywne reklamy, marketing skierowany także do polskich klientów. Także no tego się przede wszystkim obawiamy, że no pozycja konkurencyjna polskich i także innych europejskich firm tutaj została znakomicie osłabiona. Firmy spoza Unii Europejskiej w zasadzie nie muszą tutaj nic robić, żeby poprawiać ofertę, ponieważ nasza się automatycznie dla klientów pogorszyła. Ja mówiłem o tym, że to podkreślę jeszcze raz, że dźwignia naprawdę jest najważniejszym elementem tego rynku dla klienta. Myślę, że jeżeli chodzi o to nasze podwórko, polskie, europejskie, no na pewno trzeba będzie walczyć właśnie czy nowymi instrumentami, Na pewno tutaj nie widzę pola zbytniego do walki cenowej już, więc pozostaje jakość obsługi. To, co zawsze my też stawialiśmy jako priorytet, wysokiej jakości edukację, pokrycie analityczne. To jest to, czym na pewno będziemy mogli konkurować. Jeżeli chodzi o takie parametry pozostałe handlu, ta interwencja bardzo mocno je ujednolica.
Jest jeszcze jedno ciekawe zjawisko na rynku. Część brokerów typowo forexowych zaczyna się interesować rynkiem akcji. Wy jako dom maklerski macie zarówno rynek akcji, jak i rynek forex. Natomiast typowi forexowcy zaczynają oferować akcje z GPW, akcje zagraniczne. Czy to też może być odpowiedź na to właśnie, co się dzieje na rynku i chociażby z tej zaostrzonej konkurencji zagranicznej, o której pan wspomniał?
Tak, na pewno jest to, widać takie działania na rynku, jest to na pewno próba poszukiwania dodatkowych przychodów. No my uważamy, że strategia jak najbardziej słuszna, dlatego że my cały czas jakby działamy w formie takiego butiku inwestycyjnego, gdzie od funduszy inwestycyjnych do Forexu jest w zasadzie wszystko po drodze. Myślę jednak, że to jest strategia trudna, bo jakby no koniunktura rynku tutaj giełdowego, przynajmniej jeżeli chodzi o rynek giełdowy w Polsce, nie jest bardzo optymistyczna, tak, i zachęcająca do generowania obrotów. Ten rynek jest bardzo ciężki, natomiast koszty związane z obsługą tego rynku są naprawdę wysokie i myślę, że myślę tu o zarówno kosztach technicznych, ale i kosztach związanych z właśnie chociażby pokryciem analitycznym, obsługą klientów na tym rynku, to też wymaga stosownego doświadczenia. My obsługując jeden i drugi rynek wiemy, że to są jednak troszeczkę dwa różne światy, różni też często klienci. Bardzo często to się gdzieś...
No właśnie, bo czy oni się uzupełnią?
Część się to oczywiście pokrywa, ale część to są klienci zupełnie jakby wymagający czegoś innego, prawda? Więc no tutaj na pewno jakieś doświadczenie w obsłudze tego rynku będzie czymś, co będzie procentowało.
Panie dyrektorze, ostatnie pytanie, takie w ramach podsumowania. Czego się pan spodziewa po tym 1 sierpnia, właściwie może trzeba powiedzieć trochę dalej, tak, kiedy będziemy wiedzieli, jak faktycznie wygląda ten rynek po zmianach regulacyjnych?
Przyznam się szczerze, że może nie tyle czego się spodziewam, ale czegoś najbardziej obawiam, to tego zamieszania na rachunkach klientów. To jest, myślę, największy problem, z którym my już tutaj od wielu tygodni pracujemy, od kiedy wiemy, kiedy to wejdzie, jak to będzie dokładnie wyglądało. Tutaj ESMA z jednej strony ogranicza tą dźwignię od 1 sierpnia, z drugiej strony zaleca, żeby pozostawić ją na dotychczas otwartych pozycjach. To się oczywiście wszystko da zrobić, my jesteśmy już do tego gotowi, ale najbardziej, szczerze mówiąc, że tak powiem, sen z powiek spędza mi to, co jakby się wydarzy na rachunkach klientów i jakieś zaskoczenie z ich strony, które jakby na pewno się często może pojawić. Mimo tych akcji informacyjnych, między innymi po to też rozmawiamy, no może się pojawić właśnie sporo zapytań, reklamacji być może ze względu na to, że nie wszyscy będą świadomi dokładnie, jak to wygląda. To jest, myślę, największe zagrożenie.
Tym bardziej, że ta interwencja ma charakter z góry, jest to powiedziane, czasowy, więc wiemy, że na 1 sierpnia się nie skończy. No kiedyś pewnie ta interwencja się zakończy, nie wiemy w tym momencie dokładnie kiedy i będziemy wracać do jakiegoś innego pewnie poziomu. No naprawdę bardzo ciężko jest obsługiwać właśnie aktywnych klientów, zwłaszcza tych, na których my się koncentrujemy, czyli wymagających takiego profesjonalnego podejścia obsługiwać właśnie w takich warunkach.
To jeszcze tylko jedno pytanie, bo ten 1 sierpnia to jest data graniczna. Część brokerów wskazuje, że to dostosowanie wprowadzi wcześniej, chociaż bo zdaje się, że 1 sierpnia to jest środa, a część już wskazuje, że zacznie od poniedziałku w tygodniu właśnie, który...
Tak.
Czy wy też jak taki plan macie?
Tak, to będą wcześniej, bo to będzie odrębny zestaw instrumentów, to będzie pewnego rodzaju paradoks, tak, że będą dwa instrumenty dotyczące na przykład eurodolara czy każdego innego instrumentu.
Mhm.
Jeden w zasadzie niczym się nie będą różniły poza właśnie tymi wymogami depozytowymi, więc to też na pewno zaburzy obraz platformy chociażby, tak, klientom, ale będą mieli ten okres jakiś tam przygotowawczy.
To czekają nas ciekawe czasy.
Niestety tak. <laughs>
Panie dyrektorze, bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję.
Moim Państwa gościem był pan Sebastian Zadora, dyrektor Wydziału Sprzedaży Instrumentów Finansowych w Domu Maklerskim BOŚ. Ja przypominam, że kolejny program prosto z parkietu już jutro o godzinie 12, a jeszcze dzisiaj o godzinie 13 Rzecz o Prawie.